Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale Z J P T V. Teraz chciałem wam pokazać takie zjawisko na wsi. Yy, wygniecione takie, nie wiem, kosmici chyba to zrobili i normalnie kręgi zbożowe. Zobaczcie, na własne oczy to zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, jak kosmity sobie jaja robią. I tam dalej normalnie też. I tutaj właśnie takie kręgi, ładnie, to swoim spotkiem, swoim promieniowaniem kosmity zrobiły. Idziemy sobie dalej i zobaczcie, kolejne ślady. Tutaj będę musiał przejść z miernikiem Geigera i sprawdzić, jakie jest promieniowanie. Zadzwonię po specjalną ekipę i na bank pokaże nam, liczniki nam promieniowania pokażą, że tu było normalnie U F O. Prawdziwe U F O, zobaczcie. Jesteście właśnie świadkami yy, nowych kręgów zbożowych w Polsce. O, wygniecione zboże, jak widzicie, w nietypowy sposób. Yy, boję się trochę do środka wchodzić, żeby nie, żebym nie był napromieniowany, ale tak z tej strony będę wam nagrywał i opowiadał. Po prostu przylatują do nas kosmici. Ziemię, jak wiadomo, od, odwiedzają od x lat kosmici. I sobie po prostu przylatują i sobie takie robią o wzorki. Nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo po co. Wygniatają te zboże. Nie wiadomo, o co chodzi w ogóle z tymi kręgami. Czy to jakieś znaki od nich, czy co to jest? No, moim zdaniem to są jakieś znaki. Oni chcą coś nam przekazać, tylko nie wiadomo co. Tym wygna-, wygniatanym po prostu zboża. Yy, ale nie wiem, czy, czy kosmici wiedzą, że robią szkody takim czymś. Bo takie zboże może już nie urosnąć czasami. I kosmici sobie robią normalnie jaja, a odszkodowanie kto zapłaci? Nikt. Kosmici? No nie wiadomo. No takie to widzicie kręgi y, dla was y, nagrałem. O, jeszcze tutaj zbliżenie może zrobię tutaj na takie o. Tak to właśnie wygląda dziwnie. To jest naprawdę tajemnicza sprawa. Ja już będę kończył ten filmik i o tych kręgach tutaj zbożowych i zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, do udostępniania moich filmików, yy, swoim znajomym na fejsie. Zobaczcie też inne moje filmiki na kanale, wierszyki, pioseneczki i takie tam właśnie tajemnicze rzeczy, jaką tu dzisiaj do was nagrałem. I tyle. Klikajcie w dzwoneczek po nowe powiadomienia. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie i strzeżcie się kosmitów, bo jak przylecą, to wam po prostu zepsują zboże. Nie wolno zadzierać z kosmitami, zobaczcie. Jak ktoś zadarł z kosmitami i teraz ma tak o. Tak ma zrobione zboże, widzicie. Na razie trzymajcie się, cześć.